Witamy serdecznie.
Tami.
Ja się nazywam Kasia Kwiatkowska, a to jest Wiktor.
Wiktor.
Witamy przede wszystkim wszystkie kobiety dzisiejszego dnia, bo dzisiaj mamy Dzień Kobiet, więc wszystkiego najlepszego dla Was, kobiety. Powiedz, Wiktorku, wszystkiego najlepszego.
Cześć, na sierku.
Wszystkiego najlepszego. Moi drodzy, panie i nie tylko. <laughs> Dziś przychodzę do Was z informacją o tym, jak w tym zwariowanym czasie można ukoić swoje nerwy. Bo w tej chwili wiele z nas, nie dość, że jest pędu dużo, czas, mam wrażenie czasami, że zwariował i po prostu te dni mykają. No to jeszcze też mamy taki czas zwariowany, że tak naprawdę nie wiadomo, co będzie dalej, prawda? Taki moment wariacji.
Tak. No wszystkie wieści.
Tak.
Bo są schowane.
Bo są schowane, tak. I dzisiaj chciałabym Wam, tak, chcielibyśmy Wam z Wiktorkiem pokazać, co my stosujemy, żeby te nerwy, układ nerwowy, emocje wyciszyć.
I są silne.
Czyli podstawą, słuchajcie, jest oddech. Dbajcie o ten oddech, żeby on nie był szybki, płytki. Jak się denerwujecie, ten oddech bardzo szybko się skraca, bardzo szybko dostajemy takiej zadyszki. No właśnie, więc wtedy wyciszamy się, głęboko oddychamy. Co się wtedy dzieje, jak oddychamy głęboko? Rozluźniacie mięśnie, dajecie sobie powietrze, więc ten stres, bo kortyzol tak właśnie robi, że po prostu nam przyspiesza cały oddech. Jesteśmy wtedy, wiecie, w takiej reakcji zagrożenia, uciekaj, tak? Więc wtedy po prostu nasz organizm się spina i ten oddech staje się krótki i szybki, więc moi kochani, wyciszajmy się oddechem. Prócz tego, że właśnie warto sobie pamiętać o tych ćwiczeniach oddechowych, my także wykorzystujemy swoje sprawdzone metody, które nam też pomagają w wyciszeniu tych emocji. I zacznę, kochani moi, od ziółek, które przygotowuję. Tutaj Wam pokażę. Oj, coś nam się przewróciło. Pokażę Wam macerat olejowy akurat z dziurawca, ale wykorzystuję też macerat alkoholowy. Dziurawiec ma też właśnie takie działanie wyciszające. A Wiktor już się wyciszył, tak? <laughs> Ma działanie wyciszające i uspokajające układ nerwowy, między innymi, bo on ma też mnóstwo innych właściwości. Tutaj mam, słuchajcie, macerat alkoholowy akurat z lebiodki. Też sobie go zlewam, dosłownie kilka kropelek.
Co to jest?
Lebiodka, Wiktorku. I on też bardzo fajnie działa wyciszająco, zwłaszcza taki syropek, zwłaszcza na noc sobie go warto wciągnąć, tak?
No. To jest taki syropek.
Parę kropelek na wyciszenie. Kolejna bardzo ważna rzecz przy stresie, Ocean Min, Wiktorku.
A co to jest?
To jest właśnie Ocean Min. To jest, słuchajcie, bardzo dobrze wchłanialny, między innymi magnez, bo nie tylko magnez, tam jest mnóstwo minerałów. To są takie saszeteczki, które się wsypuje na 0,7 wody, najlepiej takiej letniej, i popijamy sobie przez dzień, tak? Wiktoru świetnie zna to działanie, tak? A zwłaszcza energii później dostaje, jak sobie tak podpije troszkę właśnie tego magnezu.
Co to jest?
Ocean Min.
Co to jest?
Ocean Min.
Tak.
Kolejna rzecz, którą też stosujemy właśnie, żeby wyciszyć układ nerwowy, to jest kompleks witamin z grupy B.
Co to jest?
Twoja witaminka B. Ona teraz ma też Tasty B.
Co to jest napisane?
Też ma inną grafikę, troszkę na opakowaniu.
Też wasze pyszne witaminka B?
My jeszcze mamy tą wcześniejszą. Tak, bardzo pyszna witaminka B. I to są, słuchajcie, takie kapsułeczki, które Wiktoru uwielbia. To są takie cukiereczki do ssania, tak? I zawsze woła, mamo, daj mi witaminki B, nie?
Tak.
<laughs> I mama daje witaminy z grupy B, słuchajcie, bardzo fajnie działają na odbudowanie właśnie naszego układu nerwowego, czyli słuchajcie, magnez, witaminy z grupy B. Kolejna rzecz, którą stosujemy i uwaga, też świetnie się sprawdza przy ząbkowaniu dzieciaków, to jest grifonia. To jest taka roślinka, która ma w sobie taki hormon, który produkują nasze jelitka, żeby właśnie utrzymywać dobre samopoczucie.
Co to lubi?
Grifonia. Czasem mama ci daje grifonię, nie? I moi kochani, jeżeli ktoś ma problem z jelitami, zaparciami, biegunkami, te jelita są podrażnione, bardzo często tego składnika właśnie nasze jelita nie produkują i wtedy bardzo szybko te nasze nerwy szaleją, więc warto sobie skorzystać z tego dobrodziejstwa.
No.
To jest sproszkowana roślinka grifonii, ekstrakt, i wtedy też bardzo fajnie to wycisza.
Co to robi ta telefonia?
Grifonia wycisza i też pomaga, jak bolą ząbki, jak rosną, wiesz?
Tak.
No. I kolejna rzecz, którą stosujemy, to są, słuchajcie, olejki eteryczne. Wiktorek ma swój ulubiony, to jest klemer, taki specjalny dla dzieci, wyciszający. I albo je wdychamy, albo, nie, Wiktorku? Tak, z buteleczki prosto, albo można zrobić taką łódeczkę i sobie powdychać, albo po prostu posmarować troszeczkę na skroniach. Wiktoru bardzo lubię na skroniach albo za uszkami też sobie posmarować.
Co to robi ta, co to robi ten ojejek?
Co to robi? Wycisza fajnie, nie?
Tak.
Tak.
To przyszły smutki.
Jak przyjdą smutki, tak, to Wiktorka wycisza.
Tak.
I kolejny olejek, który też u nas się bardzo fajnie sprawdza na właśnie problemy ze snem, na takie podrażnienie, to jest olejek lawendowy.
Tak. A.
To są olejki, słuchajcie, terapeutyczne.
które mają taką moc, że już po dosłownie kilku sekundach potrafią się nam wchłonąć do komórki, więc moi kochani, też niezwykle to jest ważne, bo działa bardzo szybko. I taki olejek, Wiktorku, pokażemy.
Tak. O, jest to pomarańczowy.
Smarujemy sobie na rączki. Tak, chcesz swój olejek na rączkę? Dawaj. Hop. Pocieramy. Pocieramy, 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 pocieramy. Do buźki, robimy łódeczkę i wdychamy. I pomalutku wydychamy. Jak zrobicie taką łódeczkę, to macie coś takiego jak taki przenośny, własny, własnoręczny dyfuzor, który pomaga się tym olejkom bardzo szybko wchłaniać. Jeżeli chodzi o takie poddenerwowanie, a potrzebujecie takiej troszkę takiego zapalnika do działania, też warto sobie skorzystać z mięty pieprzowej. Ona tak pobudza troszeczkę. I moi kochani, zawsze warto pamiętać o tym, że wszystkie rzeczy, które stosujecie, robimy, stosujemy z intencją. Więc zanim nałożycie olejek, zanim wypijecie wodę mocy, <laughs> zanim weźmiecie sobie coś, właśnie jakieś ziółko, które ma Wam pomóc, dajcie sobie temu intencję. Że w intencji spokoju ducha, w intencji wewnętrznej harmonii.
Zmęczyłem się.
Tak. Zmęczyłeś się już?
Tak.
W intencji wyciszenia, bądź w jakiejkolwiek innej intencji, która na dany moment jest dla Was ważna.
Co to jest?
Intencja jest olejek wycisza między innymi.
Co to robi olejek?
Bardzo, bardzo pomaga, wiesz? I pamiętajcie o zasadach.
No. Się boi.
Tak, tak jak Cię boli. O zasadach. Myśl, słowo, materializacja.
A co to jest za olejek?
To jest lawendowy olejek. Chcesz potrzymać?
Tak.
Myśl, słowo, materializacja. Więc pomyśl intencję, wypowiedz ją, a ona wtedy się spełni.
A co to jest za olejek? A co to robi ta olejek?
Ten olejek, na przykład na ból głowy możemy go wykorzystać, wiesz?
Tak.
Dziękujemy serdecznie dzisiaj za uwagę, pozdrawiamy Was serdecznie i jeszcze raz wszystkiego co najlepsze dla wszystkich kobiet dzisiaj. Pozdrawiamy. Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa.